O kurwa. Wstawaj! Kurwa, wstawaj. Wyjebał się.
To finally put down.
Kurde, cały czas zapominam, że na X się schodzi. Ktoś nowy tu doszedł, może przez przypadek. Kobietę potrzebuję z umiejętnościami rzemieślniczymi. Nie ma, kurde, no. Tu te owce chyba w nocy da radę kupywać, nie? Da radę. <clears throat> Owieczki. Nawet już mam gościa tam w owczarni. Już ładnie zbudowane. A to są koziołki chyba. Halo, koziołki? Dzień dobry, koziołki, banan małe. Dobra, ale nas, nas baranki obchodzą. Tu są baranki. Wiem, bo kiedyś kupowałem. Szukałem tyle czasu. O, pa. Baran. Tysiąc aż, kurde?
Forty-one.
Czarnia.
Six hundred
Co ona tam pieprzy?
thirty-two.
Co?
Oh, a snail! Wait, where was I? Oh, one, two, three.
Creepy game. Kurde, jest tu trochę tego klikania tych, tych baranów i owiec. Ale małe są słodziaki, zobacz, nie? Tak samo jak te świnki, kurde. No. No i kupione wszystkie. <clears throat> No i kupione. No i co? To teraz trzeba będzie... Tak. Gdzie są te... Ile ja mam już domów? Ja pierdzielę, zaraz się pogubię. Owczarnia. I tu można wiadra z mlekiem robić. I wełnę też. Wełnę, ale to żeby wełnę robić, to potrzebujemy narzędzi, właśnie takie nożyce. Tu schodzimy z tego konia. W ogóle Idę się napić, bo nie wytrzymam. Że on będzie tak pieprzył co trzydzieści sekund. I wody dla ochłody. Ekwipunek. Tutaj jed-, sera se zjemy. O, jeden serii mam już całe zapełnione. To sery się opłaca robić, ty. A mięsa to aż siedem sztuk trzeba zjeść, żeby na full się najeść. Eee, owce, idziemy te owieczki zobaczyć, co zbudowaliśmy dla nich. Eee, ten. Mieszkanie tutaj. O, śpią. Baranki i owieczki. Żarcie mają. Dobra. Eee, kurde, ale się kręcę. Tu mieszka eee, pasterz <laughs> tych oto owiec. To już zaszłaś w ciążę?
Hi, honey.
Hej, Hani, witaj kochanie. Romans. Myślę, że jesteśmy gotowi na dziecko. Co ty myślisz? Myślałem, że nie spytałem. No, dziewiętnasty, czyli, czyli to samo.
So long.
Kurde, już, już cztery noce chyba z rzędu zwodzę, nie? No zapominam, no. Zapominam. Koniki sobie śpią. Nie przeszkadzam. Co ja tu jeszcze miałem zrobić? To mamy, to mamy, to mamy. Tego nie będziemy wypełniać, bo to jest porąbana misja i, i jej nie robię. No chyba wszystko. No wszystko, dobra. Jeszcze coś miałem budować. Przed chwilą sobie pomyślałem, że coś będę budował. Dom? A warsztat przerobić z dwójki na trójkę od razu. Tak, to zrobimy, póki oni jeszcze nie pracują, nie? Gdzie jest ten warsztat? Bo tu jest warsztat dwa, nie? A ja już odkryłem warsztat trzy. No warsztat... No. Tego burzymy. Postawimy na jego miejsce trójkę, nie? No trójka jest chyba bardziej wydajna. <clears throat> Dobra. Się zakurzyło. Yy. I warsztat trzy. Równo to jest? No niekoniecznie. Warsztacik trzy. Co, nie masz gdzie pracować? No idź mi stąd! Ej, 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 ej! No pasa stanęła. No ja pierdzielę. Czekaj.
Oh, it's you again.
Możesz się trochę przesunąć? Ale jeszcze trochę, no.
Hello there.
Bo zaraz brzydkie słowo użyję.
How do you do?
Na, na W, czyli wypier...
Hail, friend.
No. Nie, no jeszcze kawałek.
How is life treating you?
Dobra. <laughs> No se stanie bździągła, widziałeś? Dobra, tu układamy tak.
Isn't it weird that only women bleed once a month while
Only women blunts y, bleeding. Dobra. Okej, siódemka. A czekaj, czy to jest równo tu? Nie, no tylnia warstwa musi być równo... O kurwa. Widzisz, co ja robię? No, kto to widzi, co ja robię?
I'm such a bad
I nic nie piłem. To jest najlepsze. Dobra, mniej więcej równo. Już, już ten. To będzie zamknięty warsztat? A, to jest... O, jeszcze jest murowany. To jest trójka. Widzisz, murowany warsztat? To źle, że nie piłem? Kurde, zobacz, jaki warsztacik. To już taki... Wszystkie, większość tych budynków takich, nazwijmy, socjalnych, to jest jednak z jakiejś tam słomy, a tu zobacz, murowany jest. No i zobacz, ile tu jest rzeczy do odblokowania. Butelki. To wszystko będzie potrzebne, jak już będziemy mieli tawernę, nie? Tutaj, wia- tutaj do kuchni dużo rzeczy, no i też ozdobnych jest dużo rzeczy. No i tak jak tu też yy, wazony różnego rodzaju. Dobra, ale w tym momencie, jak ja wyburzyłem tą, ten warsztat dwójkę i postawiłem trójkę, to osoba, która tu pracowała, chyba, chyba musi znowu jeszcze raz być przydzielona do roboty. I tak, tak, owczarnia. Co? Co jest z owczarnią? Brak narzędzi? Aha, nożyce przecież miałem skraftować. I gościu nie ma czym pracować. Dobra, czekaj, czekaj, jak już jesteśmy tutaj. Eee, kuźnia, warsztat. Dwóch pracowników, no tak, ale... Kto tu pracował wcześniej? I dobrze, że ja podpisuję. Tu jest, tu jest dom z warsztatu, tak. Warsztat i, i, i ten, i tu jest warsztat. A, Kanuta tu... Kanuta pracowała wcześniej w warsztacie. Znajdźmy tą Kanutę. K, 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 na K będzie Kanuta. Gdzie jest Kanuta? Ej, czekaj, czekaj.
Kanuta jest. Jej spada zadowolenie, bo straciła miejsce pracy. Ma już na piątkę umiejętności wyszkolone, czyli spoko, nie? Eee, wolne miejsce i idziesz tutaj do warsztatu trójki pracować. A później ci jeszcze Kanuta znajdziemy miejsce, znaczy męża. No, no nie ma, nie ma takiego odpowiedniego. Bo jaki dach fajny, nie? Taki inny od innych. O, idzie do roboty. Eee, czekaj, nie wiem, co by jej zlecić tutaj, żeby ona mogła robić. A, wiadra niech mi robi. Te wiadra będą na mleko potrzebne, na wodę, do kuchni. Tych wiader to tam masz. Rób cztery na dzień, na razie mi starczy. Później będą tutaj dużo robić, bo do, do talerze robić, miski, łyżki, takie rzeczy, ale to, to w późniejszym etapie. Pomimo, że już tyle w tą grę gramy, to i tak to nie jest jeszcze ten późniejszy tem, e, okres.
Better don't get close to Recently
No. Spoko, dobra. To mamy przebudowane. Dobra, czyli jedziemy z tymi misjami teraz do Piastowi. A, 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 kurde, nożyce skraftować, no tak. Potrzebuję do tego celu... Potrzebuję do tego celu brązu. Mógłbym też miedziane, ale brązowe wiadomo lepsze. Weźmiemy sobie A szesnaście. Kurde, bo ja bym musiał w tych zlecić im robić. Oni i tak już nie wyrabiają te nożyce, nie? Ja bym musiał zlecić tutaj kuźni którejś, chyba w jedynce. O. Gdzieś zabrać, żeby dodać e, robienie tych nożycy. Najpierw je muszę jeszcze odblokować. Eee, zobaczymy, czego robią więcej. Także, że jest, że jest więcej niż potrzeba. Brązowych motyk. Już aż dwanaście, to nie potrzebują. Kilofy sam dołożyłem teraz. Noże. Chyba odejmiemy te noże parę procent. Parę procent tych młotków. Bo, bo nie trzeba aż tyle. Dobra. Wiem, wiem o co chodzi. Czyli robimy tak. Gdzie jest ta kuźnia? Kuźnia jeden. Kuchnia, kuźnia. Młotków za dużo. pięć procent, czyli jeden młotek na dzień.
Dobra, jeden młotek, prawie jeden młotek na dzień będą robić. Yy, to samo z nożami. jeden procent odejmiemy i motyki. Gdzie są te, te brązowe motyka? Dobra, tak zrobimy. Tak. Tu idziemy odblokować. Później. Dzięki. Brązowe narzędzia. Te nożyce. dwieście sztuk złota kosztują. Czy tam monet. Dobra, monet. O, odblokowane. Kurde.
I love when nature comes back to life.
N- nie chciałem kraftować. Ale jak się już kraftuje, to dokraftujmy jeszcze dwie. Kurde, ile mogę tych nożyc kraftować? Dobra, resztę oni już będą kraftować. Już je odblokowałem. Już je odblokowałem. Kuźnia jeden. Teraz je dodamy. Tylko gdzie one są? Bo tu tyle rzeczy. Brązo, brązowe, tak. Brązowe nożyce. O, i sześć procent. Kurde, nie wiem, czy aż tych noży, nożyc tyle trzeba będzie potrzebować. Ale planuję drugą owczarnię zrobić. O, pasieka! Miód będzie. No tu chodzi łowić taki kawał, nie? I później dziwne, że okoni nie ma, nie? Ja w ogóle, kurwa... Łowi tu. A tam też, tam też są okonie, nie? Tutaj. Tu są okonie też. Tu gdzieś chyba są te okonie.
I'm not sure if my leg went numb.
Czy ja dam radę na ten dach wskoczyć? Po koniu, bo chciałbym. Czekaj, może tak. Postaram się tu wejść.
Onward!
O. Tu sobie wejdę. Mam nadzieję, że się nie zbuguje nic. O. Kurde, mi się wydaje, że ja mogłem skoczyć bez tego konia. Ja chcę z góry... Jest! Udało się wskoczyć. Widzisz? O, tam okonie pływają. Widzisz? Tutaj. O, nawet widać, że lekko na zielono. I on chodzi aż tam łowić, zamiast tu. To są na pewno konie, nie? Tak, tu gdzieś powinny być, bo tutaj patrzę w tą stronę. O, widzisz, są okonie. No i on chodzi te okonie łowić i tu ma wioskę rybacką. On tam chodzi łowić. Jest opcja iść tam te okonie wszystkie zaciukać, wyłowić.
Idziemy to... Nie, nie będę teraz o koniu łowił. No, no, no nie chce mi się. Gdzie by tu ten... Teraz się zastanawiam,
So does my pickaxe.
jakby to targowisko zrobić. Ale chyba po prostu... Gdzie, gdzie to jest? Stragan. No, ładej zech. Daj taki stragan. Ile tych straganów w ogóle musi być? Tyle, ile... Tyle, ile, ile, ile technologii chyba, nie? Nie, czekaj. Kurde, nie wiem ile tych straganów zrobić.
Why aren't you king already?
Na pewno na narzędzia i, i ten. Czekaj, wiem ile już, czekaj, no ekwipunek. Na pewno z narzędziami stragan, na pewno z ciuchami stragan, z pożywieniem stragan. Tutaj y, ten stragan tutaj z różnymi takimi jakimiś mąkami i ten. Czyli cztery. Piąty stragan z jakimiś glinianymi kubkami. Może być taki stragan chyba. Czyli pięć straganów ja potrzebuję. Dobra, czyli zrobimy tutaj. Eee... No tu mój dom. Kurde, tak. Tu ja tak patrzę teraz. Tu mój dom jeszcze będzie miał swoją posesję taką. To gdzieś to tu muszę zbudować. Czyli tak, robimy tak, drogi. Ej, baranku! Idź stąd. Bo ja tu tworzę, nie wiem co jeszcze. Ale coś tu tworzę. Tu będzie rynek. Kurde, no trochę teraz będzie latania w tej we w te.